Hello. Two tickets, please. Jedziemy na gondolę. Mama, wskakuj. O Jezu. Dodamy wam, że tutaj jest taka karteczka. Jeżeli są kolejki, to musicie jechać gondolą w sześć osób. Jeżeli chcecie prywatnie, w dwie na przykład, to trzeba zapłacić za bilet pięćset złotych. A wystarczy przyjść po godzinach szczytu, czyli nasz pomysł jednak nie był taki zły z tym, żeby, z tym, żeby po prostu odpuścić w samo południe i udaliśmy się tutaj teraz. Czyli przed zamknięciem. Wow, ale widok. Jesteśmy właśnie w cable carze. Tutaj mamy zatokę. Tutaj, tutaj nasze wodospady, na których jeszcze niedawno co byliśmy.
Wodospad.
O, widzicie? W oddali. Piękne wodospady. A tutaj trasa w górę.
Nie patrz w dół, Ignacy.
O, no. Ja trochę zatyka oczy. Nie wiem, chcesz mama mu dać piciu?
Zaraz.
A to wiesz, że to nie jest, że odetkać, tylko ciśnienie się wyrównuje bez przerwy na bieżąco. Ja ci to mówię z naukowego punktu widzenia.
Ci, ci.
A na tym wodospadzie właśnie byliśmy.
Masz coś. Chodź, babcia, no, chodź. No chodź, chodź. Chodź, babcia, tu proszę. Cinciuś, zobacz. Ignacy, zobacz.
Po wjechaniu cable carem, co trwało około osiem do dziesięciu minut, jest, są dwie opcje dostępne. Albo wejście schodami, około trzysta schodów za sześć ringgitsów, czyli około pięć złotych, lub druga opcja nieco droższa za szesnaście, takim a la incline carem, takim wózeczkiem na szynach, który jedzie.
I tutaj nie trzeba się męczyć, ale trzeba czekać w kolejce niestety, więc pewnie jakbyśmy poszli pieszo, to już byśmy byli na górze. Ale Ines stwierdziła, że zapłaci dziesięć złotych więcej za wózeczek.
Stwierdziłam, że zapłacę dziewięć złotych więcej, bo było, y, było napisane, że wejście tylko do piątej trzydzieści, a my jesteśmy o czwartej trzydzieści plus dziesięć minut się idzie, więc zostałoby nam na moście czterdzieści minut, a tutaj mamy pół godziny dłużej.
dziewięć. No, ale pewnie i tak na moście będzie tak wiało, że przejdziemy i będziemy spieprzać. Hej, spokojnie, masz tu Dydusia. A słuchajcie, byliśmy na podobnym cable carze w Wietnamie, chyba przy, przy Danangu.
Takim samym.
Aczkolwiek to tam był drugi najdłuższy na świecie cable car, a niegdyś najdłuższy. I jechało się autentycznie czterdzieści pięć minut bez przerwy, yy, przez góry, przez mgły. Gdzieś tak z dwie trzecie drogi nie było widać nic, bo było tak wysoko w górach, ale był to drugi najdłuższy na świecie cable car. Ten Skybridge na Langkawi jest najdłuższym mostem z zakrętem, który nie ma podpórek, tylko jest wiszącym mostem. Możecie sobie tutaj zobaczyć za mną. Właściwie tutaj jest tylko jeden zakręt na tym moście i jest jedna podpora, widzicie? Tutaj idzie zakręt. O, jakoś tak. A tu mamy podporę z kilkoma linami, która trzyma ten most. No i on musi być bardzo dobrze zbalansowany, żeby się na niej utrzymał. Most też bywa zamknięty, jeżeli podmuchy wiatru są zbyt wielkie. Ines, jak Ci się podobało? Warte tych pieniędzy? Bo pieniądze nie były aż takie duże.
Pieniądze nie były aż takie duże, bo za wjechanie kolejką linową i za przejście mostu zapłaciliśmy około stu złotych. Co nam się nie podobało, to to, że na dole płaciliśmy za bilet na kolejkę linową osiemdziesiąt dziewięć ringgitów. Plus po wjechaniu już okazało się, że żeby wejść w ogóle na ten most, e, musimy kupić kolejny bilet. E, I teraz albo ten na schody, albo właśnie e, na tą, na tą windę jakby, nie?
Taki windopociąg, tak.
No i I to nam się nie podobało, bo wiecie, no jakby jeżeli już wymagają, żeby płacić, no to już, już powinno być to na dole zawarte, a po, po, po co wiecie się rozdrabniać dwa razy. Ogólnie most nie robi dużego wrażenia.
Nie no, on robi fajne wrażenie, ale nie jest jakiś taki designerski, jest po prostu podpora. Tak jak byliśmy w Wietnamie, to tam ten most trzymały złote ręce. I no to było takie artystyczne wręcz.
No i tam był dużo dłuższy ten most. Tam nawet my akurat byliśmy wtedy, jak była mgła całkowita, praktycznie nic nie było widać, a i tak robiło dużo większe wrażenie niż to, co tutaj jest. Tak, tak mi się wydaje.
No, no ja jeszcze dodam, że ja wiedziałem o tym, że tak jest z tym płaceniem w środku, bo czytałem na TripAdvisorze opinię, więc byłem na to mentalnie przygotowany. Ale no czytałem opinię, że ludzie kupują premium pakiety, wiecie co tam, kilka grubych stów i tak muszą tu płacić jeszcze dodatkowo, no to już jest bez sensu, nie? My tu kupiliśmy podstawowy pakiet. Eee, zerknijcie, tutaj jest ten zakręt i my szliśmy tutaj dotąd, myśleliśmy, o kurde, fajnie, idziemy dalej, nie? A tu już jest koniec, tu jest taki deck obserwacyjny, a myśleliśmy, że z takich zakrętów będzie chociaż trzy cztery, nie? Żeby się przejść, ale <laughs> jest tylko jeden. No, według mnie super, gorąco polecam. Eee,
Ja niekoniecznie, ale no wiecie, jak, jak, jak nigdy na czymś takim nie byliście, to spoko, fajnie.
No i dla dzieciaczka warto smoczek albo tu siadać w cable carze, albo wodę chociaż, bo zmiany ciśnienia są względnie duże, ale Ignacy w ogóle nie narzekał, aczkolwiek profilaktycznie mu daliśmy to, nie?
Bo wodę chociaż. Chociaż tak, ale z B-Boxem dał sobie radę.
No, my jeszcze sobie popodziwiamy piękne widoki, powpieprzamy.
Ignacy ma drugą drzemkę dzisiaj w nosidle znowu u taty.
Tak. Powpieprzamy się ludziom w kadr trochę, ale już jest prawie pusto na moście. To była świetna decyzja, nie? Żeby się udać tutaj na finish.
Tak. I bardzo fajne te, yy, te wodospady były. Fajnie spędziliśmy tam czas. I teraz tutaj jest też super, bo już jest naprawdę mało ludzi i, i ładne widoczki.
Tak, jak na, y, jak na takie podróż z takim małym dzieckiem, to naprawdę odbyliśmy super piękny dzień i naładowany do pełna, bo, bo były wodospady, był trekking w lesie i jest teraz ten most. Zachód słońca się zbliża.
Małpy.
Małpy na dachu, o rany. Czekajcie, cięcie.
Całe drzewo małp. U, ale akcja. O kurde.
Ale one piękne.
Mają fajne białe yy, irokezy. O ku... O kurwa, spadła.
Coś sobie zrobiła.
O kurwa, spadła. Dzwonić po ambulans? Ty, małpa spadła.
Ej, trzeba kogoś zawołać, żeby pomógł.
No, małpy same sobie wyleczą pewnie rany jakimiś swoimi szamańskimi metodami.
No należy, Marcin.
No mogła się połamać, nie? O, już wstała. Ja pierdzielę, ale wariaty.
Nie bój.
Oni się gonili w powietrzu normalnie.
Nie bój się, serduszko. Dlaczego się... Sygnęła na ciebie? No, wiedziałam, że sygnęła.
Ej, trochę straszne mają te twarze, widzisz? Takie białe oczy.
Piękne mają twarze. Nie bój się, skarbie. No, no.
Dobra, ta małpka już się chyba pozbierała. Ta, co jest bliżej nas, to nie ucierpiała, ale ta druga była przeorana przez chwilę. Słuchajcie, przed wejściem do cable cara musieliśmy coś zrobić z wózkiem, nie? Pani nam powiedziała, że tutaj są takie lokery. Duży loker kosztuje dwadzieścia trzy złote około. No i co? I co? Będziemy płacić dwadzieścia trzy złote, żeby piznąć gdzieś stary, rozwalony wózek? No to nie włożyliśmy go do lokera. Tylko jest tutaj. Zaraz go wyciągnę i jedziemy z tematem. No ale wiecie, bez przesady, zawsze na atrakcjach płaci się jakąś tam grubą kasę albo mniej grubą. Zostawiamy po prostu przy ticketowni albo gdziekolwiek ten wózek kładziemy obok, nic się z nim nie dzieje. A tutaj ćwierć stówki praktycznie chcieli, żeby, wiecie, włożyć wózek na dwie godziny do jakiejś szafki bezsensownie. No i wózek trafił za, za plakat z jakimś bobem budowniczym czy innym. Kimś, kimś, czymś.
Wiesz, że nagrywasz?
Nie wiem.
O to chodziło. Mm. Mm. A my wróciliśmy do y, Gorenka Kampung. Każdy po talerzu dostał tym razem, bo Ignacy umie zjeść. Thank you very much. Kawka, soczek i głodne dziecko. Ignacy, będziesz jadł? Ostre? My już jesteśmy wieczorem w domku i się powoli ogarniamy. Ignasiu am je swoje, swoje mango je. Bardzo ładnie mu wchodzi, bo on na obiadek się nie najadł za bardzo, bo nie miał ochoty na obiadku. I słuchajcie, bardzo się cieszę, że on nie wie jeszcze, jak działa gwint. Bo nosi różne rzeczy, jak na przykład migdały w czekoladzie i inne bajery. No i nosi, i nosi, a nie umie otworzyć. Ignasiu, am. O kurde. No. Także Ines się myje, potem młody, potem ja i Ignacy do spania. A my montujemy. Znaczy ja montuję, Ines scrolluje Instagrama. Alo.
Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale Langkawi jest wyspą bezcłową i tutaj wiele różnych rzeczy, takich jak alkohole czy tytoń, można kupić w względnie atrakcyjnych cenach. Wczoraj akurat udaliśmy się do takiego sklepu i no, jak ja to powiedziałem do Ines, że zrobiliśmy zakupy takie walentynkowe w stylu bawarskim, czyli trzy rzeczy. Czekoladki, a mianowicie migdały w czekoladzie, cena tu, alkohol, dwa browarki. No i trzeciej rzeczy Ines nie pozwoliła pokazać na vlogu, aczkolwiek jeżeli zestaw walentynkowy, to możecie się domyślić, o co chodziło. No oczywiście na YouTubie ani w ogóle nigdzie nie można promować alkoholu, a my się brzydzimy, także otwieram I zaraz wyleję do kranu oczywiście. Alkohol to zło. Dodam, że można kupić w bezcłówkach bardzo fajne takie tematyczne alkohole w ozdobnych butelkach i w niedużych cenach. Przykładowo taki czterdziestoprocentowy absolucik za litra kosztował niecałe czterdzieści złotych. No a teraz tutaj napiję się Coca-Coli z niedźwiedziem Johnson's. Naprawdę dobre, taki cytrynkowy posmak. No i druga cola Anchor. Taki typowy, jasny, europejski styl. Ale polecam. Ogólnie piwa są tutaj w Malezji bardzo drogie. Wcześniej nawet widzieliśmy po dwanaście złotych za puszkę gdzieś tam w głąb, w głąb kontynentu. A tutaj ceny wyświetlą się na ekranie tych dwóch puszek i wyszło naprawdę spoko. Czy coś powinienem dodać? A, powinienem dodać, że migdały w czekoladzie też były tanie i się pokusiliśmy na nie, ale czekolada niestety jest takiej średniej jakości. Da się to zjeść, aczkolwiek, e, aczkolwiek tak, chyba byśmy nie powtórzyli tego. No dobra, to co, ja idę się tutaj rozkoszować wylewaniem trunków e, do zlewu, a wy bawcie się dobrze. Siema.
Hej, zaczynamy kolejny poranek. Niestety dzisiaj z niezbyt dobrymi e, wieściami. Eee, opowiemy wam o ubezpieczeniu, jakie mamy kupione i, i o tym, że się przyda. Zaraz. Spójrzcie, byłem wodę nalać do intrybutora, a Ignasiu przyszedł do mnie z bucikami, bo już chce chyba iść do lekarza sam. Także teraz szukamy kliniki, gdzie tu jest wejście eee, i będziemy rozmawiać z lekarzem.
I na razie mamy podawać paracetamol i obserwować młodego.
No, jesteś beksą i mazgajem, to się do nas nie nadajesz, pamiętaj. Dlatego Ignacy jest takim twardzielem. E, to go ukształtowało. Właśnie takie ciężkie przeżycia z nami go ukształtowały. Ja uderzyłem w dzwoneczek, teraz wy zaznaczcie przycisk subskrybuj i kliknijcie dzwoneczek, to nie przegapicie żadnych naszych treści.